No i proszę, no po drodze świątynia, zatrzymałem się i zwiedziłem, zupełnie nieplanowane. No jedyne co troszeczkę mnie martwi, że do tego wodospadu dojadę no później niż sądziłem, bo będę za 27. No i jak będzie ta trzeba tam iść tak z 10-15 minut, to trochę lipa, bo no będzie ciemno, więc nie zobaczę go. No ale to najwyżej zobaczę tego jutro. Takie pieski sobie chodzą tutaj obok wodospadu. Wierzę, że nie mają wścieklizny. O, lecą, lecą. No, zrobiło się już ciemnawo, ale jeszcze co nieco widać. To jeszcze szybko śmignę na ten wodospad, także powiem go obejrzę. Szkoda, że nie w pełnym słońcu, no ale no po prostu nie starczyło czasu. Kurde, albo to nie tu, no albo powiedzenie, że to jest wodospad, to za dużo powiedziane. No Google wskazuje, że niby to tu. No nic. Jeszcze pokręcę się, może znajdę coś ciekawszego. No, w drodze powrotnej spotkałem Taja i się go pytam, czy pokazując mu zdjęcia, gdzie to jest. No on mi pokazuje, że dokładnie tam, gdzie byłem. Czyli to jest... Czyli ten wodospad to jest to, co sfilmowałem. Natomiast no nawet... No nie wiem, no <laughs> dla mnie to nie wodospad. Dużo fajniejsze wrażenie zrobiły na mnie pieski. No to ja na Krabi to mam wyjątkowe szczęście do wodospadów. Kolejny wodospad, którego nie ma. Teraz spróbuję dojechać do drogi głównej, zobaczyć, czy i co mi zostało jeszcze na Krabi i wtedy podejmę decyzję, czy bazę noclegową robię na Krabi, czy po prostu pojadę już dalej. A teraz mały skok do mojej innej wyprawy. Zapraszam Cię do obejrzenia relacji z Railay Beach. Dzień dobry, korzystając z długiego weekendu postanowiłem wybrać się na Krabi i odwiedzić Railay Beach. No i potem spokojnie sobie na wieczór wrócić. To jesteśmy na pirze do Railay Beach. A w tej chwili idę na łódkę. Łódkę wynająłem prywatnie, kosztuje to 600 batów kontra 100 batów bilet. No jak jest więcej osób, to i tak prywatna łódka wychodzi wręcz taniej. To dotarłem na Railay Beach. W tej chwili sobie idę na viewpoint samym brzegiem morza.
Jadąc na Railay Beach spodziewałem się, że po prostu będę na ładnej plaży, a okazuje się, że tutaj jest cały kompleks, gdzie po prostu można zwiedzać i oglądać. W tej chwili idę, oglądam piękne skały. Natomiast idąc dalej, to wreszcie powinienem dotrzeć na plażę. No zobaczymy. A kogo my tu mamy? Poprzednia plaża, na której byłem, to nie była Railay Beach. Już wracałem właściwie na Longtail Boata, ale jeszcze popatrzyłem na mapę i stwierdziłem, a to obejrzę sobie jeszcze drugi kawałek wyspy i okazało się, że dopiero teraz jestem na Railay Beach.
W drodze powrotnej też wynająłem łódź. Łódź kosztowała też 600 batów. Natomiast doświadczenie miałem zupełnie inne, dlatego że pan po prostu nie płynął z punktu A do punktu B. Obwiózł przy pobliskich wyspach. No to wycieczka już się kończy, wracam na Phuket, no cały uchachany, szczęśliwy, zadowolony, naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Warto pojechać na Krabi choćby tylko po to, żeby popłynąć na Railay Beach, a gdyby tam zostać na 2-3 noce, no to naprawdę myślę, że jest co tam robić. Na dłużej, no to myślę, że raczej rodziny z dziećmi, bo dla singli czy nawet dla par, no to po obejrzeniu, no to chyba, że ktoś lubi leżeć na piasku, no ale to jest mała wyspa, więc porównując na przykład do Phuket, no to można też leżeć tyłkiem na piasku, a można robić inne rzeczy, więc myślę, że dla singli i par na dłuższą metę raczej nie, natomiast na rodzinne wakacje jak najbardziej.
I znów przeskok na inną moją wyprawę. Zapraszam Cię na James Bond Island.
Dzień dobry kochani, wstaliśmy dzisiaj rano wcześnie i jedziemy na Pangę złapać Long Tail Boata i odwiedzimy sobie dzisiaj wyspę Jamesa Bonda. Przybyliśmy na przystań, w tej chwili udaję się do Long Tail Boata. Płynęliśmy na pierwszą wysepkę, gdzie trzeba było umieścić opłatę wejścia do Parku Narodowego za każdego obcokrajowca 300 batów. Za mną słynna skała z Jamesa Bonda z filmu Człowiek ze złotym pistoletem. Właśnie z niej wychodziło lustro, które kierowało światło słoneczne na działo, które spróbował sprzedać Scaramanga.
Wyspę Jamesa Bonda, która jest właściwie bardzo ładną wyspą, natomiast nie ma w niej nic specjalnego poza tym, że nagrali tam film Człowiek ze złotym pistoletem i przez to ten kawałek skały stał się atrakcją turystyczną. No, to tak się prezentuje Railay Beach i James Bond Island. A teraz wracamy do głównej wyprawy.
Udaję się na Koh Lantę, także jedziemy na prom. No właśnie kupiłem bilet na prom. Do zobaczenia na łódce. Tak wygląda kolejka. Na prom właśnie wjeżdżają samochody. O, tak, że nawet przyjdzie. Możliwe, że nie będę musiał czekać, chyba że będę czekał na zapełnienie promu, to może być problem, bo aut jest mało. No dobra, no to właśnie ruszyliśmy. O, nie wiem, na ile będzie widać, bo ciemno jest. Ale co tam? Prom tam będzie płynął jakieś 10 minut. Kosztuje 100 batów. A każda dodatkowa osoba w samochodzie 10 batów, a kierowca jest za darmo, bo ktoś musi tym autem kierować. Zjechałem z promu, ja wbijam na Koh Lantę i tam poszukam sobie bazy noclegowej, jakiejś niedrogiej. Okej, odważyłem się pójść krok dalej. Dzisiaj pierwsza moja noc w guest house'ie. Na razie jeszcze we własnym pokoju, choć pokój jest współdzielony. Ale właściciel powiedział mi, że no będę w nim sam. A łazienka jest współdzielona. No jestem pozytywnie nastawiony. Cena normalnie 200 batów, przez to, że pokój jest prywatny, to właściciel powiedział, że stówkę muszę mu dorzucić. No i to mu dorzuciłem, więc 300 batów za łóżko.
Dzięki za obejrzenie filmu. Jak film Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę. A w komentarzu napisz mi, czy podróżujesz solo, w parze, w grupie przyjaciół, czy rodzinnie. A także, czy wchodzisz w interakcję z napotkanymi zwierzętami, tak jak ja na przykład z tymi szczeniaczkami przy wodospadzie. A już za tydzień kolejny odcinek moich przygód z Tajlandii. Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Siemka!